Dobry wieczór, witam Was w poniedziałek po dziewiętnastej. Zaczynam na Glovo. Jadę od razu po pierwsze zamówienie do Biedronki Express. Dzisiaj już pracowałem w godzinach od dwunastej do mniej więcej piętnastej. I tam zrobiłem ładną godzinówkę. Bodajże czterdzieści pięć na godzinę wyszło. I wracając do bieżącego zamówienia, o, widzę, że to jest podwójne zamówienie z Biedroneczki w kropeczki. Oby jeszcze było dobrze płatne, bo z tego co pamiętam, to było chyba osiemnaście złotych. No to sobie poczekamy chwilę. O, papierek spadł. A widzicie, i Wolt ląduje w śmietniku. Nie trzeba tego komentować nawet. O, i drugi papierek, cyk na ziemię. Odbiór przebiegł mięciutko. Do pierwszego klienta mamy półtora kilometra. No, pan śmieciarz by mnie staranował tą swoją zabaweczką. I coś tam jeszcze trzeszczał, nie? Proszę bardzo. O, super, dziękuję bardzo. Do widzenia. O, winda uciekła. Jestem zadowolony, klient dał mi cztery złote na piwku. Początek bardzo dobry, wymarzyć sobie bardziej nie mogłem. A teraz z drugimi zakupami będziemy jechać na Legnicką. Około dwóch kilometrów. Coś nie nagrała się dostawa drugiego zamówienia z Biedronki. Wyszło osiemnaście osiemdziesiąt trzy za te dwie dostawy. A teraz przechodzę na Wolta i odbieram pizzę z lokalu Express Pizza na Sokolniczej. Placek gotowy. Biorę i jadę dalej w drogę do głodnych kibiców. Bo właśnie chyba nie wspominałem, nie? Że dzisiaj jest mecz Polska-Albania i dlatego zdecydowałem się na wyjście. I zobaczymy, czy kibice zamawiają jakieś jedzenie, czy nie. pięćset jedenaście Wolt. Dzięki. Kolej sobie przypomniał, do czego służy kierunkowskaz. A z pizzą jedziemy na Hubsko, prawie cztery kilometry. Czyli chyba dzisiaj będzie wieczór pizzy. Czyli przed meczem dużo dostaw będzie z pizzy i potem w trakcie przerwy. Jeśli w ogóle ktokolwiek ogląda te mecze, bo to, co pokazała nasza reprezentacja w meczu z Czechami, to przecież tragedia.
Nie będziemy stać jak porąbani. No właśnie. Po co ja mam stać za autobusem i tramwajem, jak ja to mogę się przycisnąć i być pierwszy. <laughs> Proszę bardzo. Jak to status spokojny w Wolcie? Niemożliwe. Przecież za czterdzieści minut mecz się zaczyna. I co? Nikt nie chce sobie zamówić pizzy? Chyba trzeba będzie wracać na Glovo, skoro tutaj na Wolcie taka... O, jednak nie. Jednak jest coś. Auchan. Dobra, weźmiemy Auchan. Hubska, czyli po drugiej stronie ulicy. Zamówienie jest niby gotowe. Niby, bo w tym Auchan to różnie bywa. Zaznaczają, a się i tak czeka. Dzień dobry, Wolt siedem pięć osiem. Super, dzięki wielkie. Zakupy nie są specjalnie ciężkie. Dam radę. Do klienta mamy równo dwa kilometry. Tutaj panu się samochód popsuł chyba. Panu taksówkarzowi. Kurczę, chyba klient źle zaznaczył budynek, bo tu jest napisane piętro dziesiąte, a tutaj jest czteropiętrowy budynek. To jest za moimi plecami. Ciekawe, czy działa domofon, bo jest tutaj na ekranie error. Dobra, trzeba dzwonić do klienta.
Którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę. Po sygnale nagraj.
Dobra, do trzech razy sztuka. Już pięć minut czekam i dostałem właśnie info od supportu, że klientka schodzi, zaraz będzie po odbiór. O, chyba idzie. Idzie, idzie. Dobry wieczór. A, nie ma sprawy. Trochę ciężki. Jedna torba, jeszcze jedna będzie. Proszę bardzo. Dziękuję, miłego wieczoru.
Po dziesięciu minutach czekania wpadł mi Burger King. Spotkałem jednego wolciaka na rowerze przed chwilą i mówił właśnie, że też z tymi zamówieniami jest różnie, ale twierdził, że ostatnio wyrabia spokojnie trzydzieści pięć do czterdziestu złotych na godzinę, pracując tylko w Wolcie. Więc nie wiem, jeżeli ktoś z was jeździ rowerem na Wolcie, to napiszcie, jak u was to wygląda. Czy też macie lepsze zarobki niż skuterowi?
Dobra, wszystko?
Dzięki. Ze zdrowym jedzeniem z Burger Kinga zabieram was na ulicę Borowską. Około trzech kilometrów, jakieś dziesięć minut. O, już pokazuje G P S, że siedem, to lepiej. Padło mi kulto i właśnie jestem pod lokalem. Idę odebrać. To ja, dzięki. Podwójny cheeseburger już ze mną i jedziemy do głodnego kibica. trzy kilometry. Oj, więcej, cztery i pół nawet pokazało. Muszę to skorygować tutaj. Oni chcą, żebym jechał takim zygzakiem. Jechać zygzakiem? Czy tędy? Albo w ogóle tędy naokoło to nie. Dobra, pojedziemy tym zygzaczkiem. Niech im będzie. O, Wolciak wszedł. Ja cię nie kręcę, ale pół sekundy zabrakło. Dobry wieczór. Miłego wieczoru. Do widzenia. Ja chyba pod ten sam adres kolega dostarczył. No i jednak kibice są głodni, bo wpadło mi kolejne zamówienie. Tym razem kebabik z Imran Kebab, z mojego ulubionego miejsca we Wrocławiu z kebabami. Jedzenie jest już gotowe, także idealnie. pięć pięć dwa.
Это камера.
A, kręcę vlogi. YouTube.
YouTube?
No, jest kanał. No.
Какой?
A sobie zapisz.
Сейчас сейчас работает, да?
O, ten kanał. To ja.
Cześć! Zapraszamy Imran Kebab.
Na razie.
Idziemy na Gajowicką. Imran Kebab zaprasza Was na kebaby, jak będziecie we Wrocławiu. Są bardzo dobre, dobre mięso, dobre sosy. Cena też spoko. Proszę bardzo. Do widzenia. Chyba to już koniec na dzisiaj będzie z zamówieniami. Ruch w obszarze spokojny, nic nie wpada. Także chyba zawijam na bazę, a na ekranie Wam pokazuję, ile zrobiłem. Pracowałem niecałe dwie i pół godziny. Pozdrawiam Was i widzimy się w kolejnym odcinku.